Cześć, z tej strony Dusia Dusieczka, a dzisiaj będę nagrywać nowy odcinek. To będzie kolejny challenge, tym razem będzie challenge, w którym upodabniam się do owoca, warzyw, do, do jakiegoś owoca lub do jakiegoś warzywa, do jakiegoś jedzenia. Ale jeszcze nie będę wiedziała, jaki to jest owoc lub warzywo, bo wypiszę, znaczy teraz będę robić w tym odcinku owoce, a w kolejnym mogę zrobić na przykład warzywa, jedzenie. Napiszcie w komentarzu, co byście chcieli. Napiszę w notatniku, um, na przykład, że jeden to kokos, dwa to malina i, i koleżanka moja też będzie potrzebna do tego, dlatego że ona ym, nie będzie, znaczy no, napiszę jej mm, liczby, na przykład powiedzmy od zera do dziesięciu i ona wybierze i wtedy zobaczymy, co to za owoc i będę musiała się do niego upodobnić. Dodam tutaj jeszcze życzenie, ponieważ teraz nie mam pieniędzy, ale później jak sobie uzbieram na ten look, to będę miała. No to kupię to i będę i zrobię taki look. Więc tak, najpierw, w, w, najpierw włączę notatnik i wypiszemy na przykład, że jeden to owo, o, kokos, dwa to malina, więc zaraz wracam. Okej, to ja już wypisałam, tak, jeden to czereśnia, dwa to malina, trzy to truskawka, cztery to winogrono, pięć to gruszka, sześć to kiwi, siedem pomarańcza, osiem jabłko, dziewięć borówka i dziesięć banan. Więc teraz zapytam się Matyldy, no, kto, jaką liczbę wybiera od zera do dziesięciu? Gorzej jak powie mm, zero. Może jeszcze coś z zera na przykład, bo jest taka szansa, że ona powie zero, no i wtedy trochę takie, takie no nie za fajnie, co? Okej, to zero to będzie śliwka, więc teraz zapytam się jej, który, który numerek wybiera. Okej, był taki mały problem, bo musiałam się przelogować, bo moviestarplanet się zacięło, ale okej. Hmm. Okej, napisałam i teraz poczekamy. <laughs> W tym czasie przyjmę kogoś do znajomych. Betonowy brat trzydzieści dwa. Mhm. Poczekamy, a w tym czasie mogę już wejść no, na zakupy. Hmm. Nie wiem, sukienki raczej też będą mo- mogła być. Widać, że tak chyba szybko nie odpiszę, więc poczekam, no i wrócę do was, jak już napiszę. Okej, no opisała. pięć. Co to było pięć? pięć to gruszka. O matko. Okej.
Dzięki. Dobra, więc mam się upodobnić do gruszki. Będzie trudno, ale no jakoś dam radę. <laughs> Wracam do was no po przerwie, no bo wiadomo, jak się zastanowię, zanim się zastanowię, to chyba cztery lata miną. Okej, już jestem. Wiem, że mi to tragicznie poszło. Nie mogłam nic znaleźć gruszką, ale znalazłam po prostu tutaj gruszkę, więc jak widzicie, na moich włoskach jest taka opaska jakby z gruszką. I ten look kosztuje dwa tysiące czterysta dwadzieścia pięć. Strasznie drogi jak na tylko no raz, dwa, trzy, cztery rzeczy. Ale tak, ym, zrobiłam, wzięłam buty, takie sukienkę, włosy z różnymi rzeczami i opaskę, której, z, z której znajdowała się ta gruszka, więc... Ale ponieważ mi to tak strasznie nie wyszło, postanowiłam zrobić y, bonusową rzecz. Y, będzie albo ananas, albo czereśnia. Mm, no oczywiście chyba, tylko nie wiem. Może zrobię ananasa. Myślę, że ananas. Zrobię bonusowego ananasa i jak to zrobię, to ocenicie, czy ten look jest lepszy, czy ananas. I, w i pod tym odcinkiem właśnie napiszecie, a ja kupię, no, dany z look, z looków. Okej, to wracam za, za sekundkę. Wiecie co? Teraz sobie pomyślałam, że może zapytam się, no, a nie ma Matyldy, ale zapytam się ją przez, no, es em es-a, czy, no, wyjdzie na chwilkę na, na moviestarplanet i się jej zapytam, czy, czy jeden, czy dwa. Jeden to będzie ananas, dwa to będzie czereśnia, więc zaraz wracam. Okej, to już wróciłam i tak, Matylda już weszła. Zapytam się. Ciekawe, czy wybierze jeden, czyli ananas, czy dwa, czyli czereśnie. Albo jak to woli wiśnie. Hmm, poczekam chwilę, bo na pewno znowu... O, jeden ananas, okej. Wybrała ananasa. Jeden, jeden, jeden. A, okej, jeden, jeden, czyli dwa ananasy są różne. Okej, to zaraz wracam. Okej, więc to jest ananas, z nim się trochę mniej namęczyłam. Ale tak, napiszcie, który wam się właśnie lepiej podobał. Look jeden, czyli gruszka, czy look dwa, czyli ananas. Mi osobiście podoba się look ananas. A teraz dodam wszystko, o matko, kliknam kup, ale i tak nie ma pieniędzy, więc by mi wyskoczyło. Dam wszystko do listy życzeń. Okej, dobra.
Ym, więc oczywiście ten kolor się jakoś nie chciał tak świecić za bardzo te mm, no ananaski, kolczyki. Okej, więc myślę, że na ten challenge to już tyle. Napiszcie, czy chcecie, jut- znaczy w kolejnym odcinku bonusowo, żebym zrobiła jakieś wiśnie lub czereśnie. Napiszcie w komentarzu. No i ja was serdecznie żegnam. Um, kochani, więc pa pa! Do kolejnego odcinka. Zostawcie łapkę w górę!